Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam pokażę, że Clash Royale to nie tylko rywalizacja na arenie, różne turnieje i zmagania jakieś tam o punkty czy coś. To też dobra zabawa w klanie. Odbyłem dzisiaj takie dwie walki z kolegą w klanie. Jeden deck na początek ja miałem latające, on miał naziemne, a potem się zamieniliśmy. Jak to wypadło? Zobaczcie sami, ocencie. Dobra, pierwsza walka, od razu przerzuciłem do walki, żeby nie spoilerować, jak to wypadło, wyniki pokazywać wam. No to tak jak mówię, pierwszym deckiem ja miałem latające, użyłem do tego jeszcze speli oraz jednego budynku kanonu. Oczywiście ja zaczynam smokiem, on leci z Walkirią, on ma naziemne. No i widzicie smok, balon z mojej strony, miniony. On się próbuje bronić, Walkiria już obita, tutaj Super Gobliny i Ice Wizard troszeczkę obijają. No ale on jeszcze kanona próbuje. No i tutaj już jeszcze rzuciłem Rage'a. No i to już załatwiło pierwszą wieżę. Guardsy nic nie pomogły. I obijamy już główną wieżę. No jak mówiłem, to jest dobra zabawa w klanie. To nie tylko walka o punkty. I właśnie sobie tak testowaliśmy deck latający kontra deck naziemny. No i teraz ja zacznę lawą. Tu kolega już poszedł na mnie właśnie Sparkim. Smoka wypuściłem. Tu super gobliny lecą, ale Sparkim się nie przejmuje. Już jest zresztą obity. Tu jeszcze miniony. Załatwiałem Ice Wizarda i gobliny. Nie. Nawet Ice Wizard się ładnie wybronił. Tutaj mi jeszcze Sparkiego. Lawę Han próbował spowolnić. Puściłem z lewej strony balon, chociaż balon, o, drugi kanon się pojawił, dlatego ten balon poleciał w środek. Bo miałem zamiar go puścić właśnie na wieżę. Teraz Rage'a. Kolega troszeczkę źle dobrał deck. Za mało wziął jednostek, które są przeciwko latającym. Tu próbuję jeszcze Sparkim. Ja hordą się bronię. I już jest po Sparkim. Jak widzicie, małe lawiątka już niszczą. Dolatuje horda. I to już będzie po walce. Tak jak mówiłem, kolega po prostu źle dobrał deck do latających. No ale to jest tylko zabawa w klanie. No dobra, a za chwilę druga walka, tym razem zamiana.
No i to już druga walka, tak jak mówiłem, teraz ja mam naziemne, on ma latające. Postarałem się, żeby w tym decku były troszeczkę przeciwko właśnie latającym. Ale też ten deck, który wam właśnie teraz zaprezentuję, staram się ustawić właśnie pod mój drugi deck na arenę. Więc to nie jest taki deck z przypadku. Tutaj horda leci, hordę rozbije właśnie zaraz princesa oraz tym, no, <laughs> zapomniałem, jak to się nazywa, trucizną. No i jak na razie spokój. Tak jak mówiłem, ten deck, Hog Rider, Muszkieterka, Walkiria. Właśnie tym deckiem próbuję ostatnio swoich sił na arenie. No i teraz Hog Rider z mojej strony, z drugiej strony Smok i miniony. Tu jeszcze Rage'a rzucił, no ale zaraz zostanie wszystko obite. Więc niestety tutaj kolega dużo mi nie zabrał na wieży, nawet chyba nic.
Let's go.
Tutaj princesa i muszkieterka. Princesa już obija. Tutaj miniony wypuścił w moim kierunku. Dałem kanona, żeby troszeczkę je rozbić. Hog Rider już dokończy sprawę. Wieża padnie. No i tutaj horda mojego Hogga zaraz zdejmie. Dam tutaj właśnie znowu truciznę, żeby tą hordę zabić. No mówię, to jest tylko zabawa. For fun. Żadnej spinki. No i teraz kolega balonem na mnie leci. Mam muszkieterkę. Z drugiej strony puszczam princesę. Niestety Rage'a puścił, ale nawet nie doszło do wieży za bardzo. Więc nawet za bardzo mi jej nie obił. Mamy 60 ostatnie sekund. Tu smok idzie, ale moja Walkiria i princesa. Hog Rider. I tutaj jeszcze drugi smok się pojawił. No tutaj dałem właśnie truciznę. Smoki troszeczkę bijane, muszkieterka zaraz dokończę. O, tu horda leci, princesa zaraz mi właśnie je trochę rozbije. Znowu kolega rzucił Rage'a, ale nic mu nie pomogło. I zaraz będzie miał po drugiej wieży. Hog Rider jeszcze. No i niestety to już będzie chyba po walce. Tu już dokończę muszkieterka, princesa. I to już będzie po walce.
Jednostki naziemne zwyciężyły tym razem. No mówię, tak jak w pierwszej walce kolega źle po prostu deck dobrał do latających, troszeczkę on powinien więcej strzelających wziąć. No ale tak jak widzicie, to jest tylko zabawa w Brave Poland. Dwie walki odbyte, tu macie deki. Ten drugi deck możecie sobie mój zobaczyć, sprawdza się nawet na arenie, parę walk sobie nim pograłem, więc serdecznie go polecam. Do usłyszenia w następnym odcinku.